We undeniable.
We will not be afraid. We will not be silent. It's time we stand together.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Watch Dogs dwa. Ja jestem Sarge i za chwilę rozpoczniemy sobie kolejną misję, która jest dostępna dokładnie w tym miejscu. Tutaj się udałem, musiałem wjechać pod górę, aby trafić na tę osobę, której możemy telefon zhakować i dowiedzieć się czegoś ciekawego, mam nadzieję.
Sitara, I've heard you talk about your niece's live stream before. Dance Boo oh one, right?
Her name's Cindy, and I can't stand that friggin' stream. She broadcasts from her room nearly twenty-four seven. I keep telling her her shit's not secure.
People are talking about her on the street. She's becoming a celebrity.
Any priests or sweaty van owners? If somebody hacked her cam and found out where she lives, I can't even. We should teach her a lesson.
What do you have in mind?
Interrupt her feed. Prove her system is not secure.
You don't mind me embarrassing her on live web T V in the process?
No? Then I can go all, I told you so, to her stupid ass.
<laughs> I'll see what I can do.
No proszę, kto by pomyślał, że kuzynka Sitary się czymś takim zajmuje. Siostrzenica Sitary streamuje dwadzieścia cztery godziny na dobę jako Cindy Non-Stop. Myśli, że jej sprzęt jest w stu procentach bezpieczny, co czyni ją łatwym celem sieciowych drapieżników. Jeśli nie wkroczymy, zrobi to ktoś inny. No właśnie, może i damy jej nauczkę, ale za to... Lokacja Scout X w pobliżu. Może i damy jej nauczkę, ale za to myślę, że jeszcze nam za to podziękuje. Czekajcie, bo to zdaje się, że to są te domki chyba akurat. Już je nawet wcześniej widziałem, jak sobie tędy przejeżdżałem. Więc spróbujmy faktycznie fotkę cyknąć, a pokażę wam też te zdjęcia, które robiłem przed nagraniem tego odcinka. Tutaj widzę, że są w ogóle kolejne lokacje warte zwiedzenia i to naprawdę całkiem ich sporo, tak naprawdę. Najpierw jednak to. Co tu się dzieje? Jasny gwint, patrzcie na to.
Oh no, I can get out of here.
Pierwszy raz taką akcję widzę w tej grze.
I'll show you.
Żeby ktoś się tak wkurzył, aby zdemolować komuś auto. To też jest fajne, bo pokazuje, że to San Francisco tutaj żyje i również jakieś losowe incydenty się potrafią wydarzyć. To jak najbardziej na plus myślę, że należy poczytać. Proszę bardzo, jest fotka, a oprócz tego gdzieś tutaj w pobliżu jest coś jeszcze, więc też sobie chciałem to sprawdzić. Tutaj oczywiście to zdjęcie i komentarze. Oprócz tego pokażę wam kolejne zdjęcia. Właśnie to robiłem też poza nagraniem. Tak samo jak tutaj odźwierna Drag Queen. I jeszcze to. A resztę zdjęć już wam pokazywałem w poprzednich odcinkach, więc nie będę tutaj powtarzać. No i jeszcze zobaczmy, bo tutaj gdzieś niedaleko też coś mamy. Shoe Garden, proszę bardzo. Ogród z butami. To ciekawostka, co? To będzie akurat po tej stronie, zwróćcie uwagę. Nieźle. Rzeczywiście mamy pełno butów. Proszę bardzo. Jeszcze tak wam pokażę, jak to tutaj wygląda. No i jeszcze... A bo patrzcie, w ogóle z tych butów... Aha, bo tu jest ziemia normalnie w tych butach i z tych butów wyrastają kwiaty. Tam zresztą było pewnie to opisane dokładnie w tej aplikacji ScoutX. Tutaj kolejne. Nie masz nic lepszego do roboty. Jaki komentarz T-Bone zostawił. Garden of Peace and Love. Zobaczmy. W którą to stronę? To gdzieś tam. Dobra, najpierw jednak zajmijmy się tym zadaniem, tą siostrzenicą Sitary. Ale ten odcinek właśnie chciałem poświęcić na takie poboczne kwestie. W tym momencie na mapie, oprócz tego, co teraz wykonuję, widziałem jeszcze jedno zadanie, które mogę wykonać, więc pewnie będę się tym zajmował. Ale najpierw jeszcze dokończmy to, co zaczęliśmy. Wygląda na to, że to będzie po tej stronie jakoś. Tak jest. Tutaj jak najbardziej można się włamać. No i zobaczymy, co ta siostrzenica wyprawia na tych streamach.
Hey, your niece has quite the audience count.
A mix of pervs and airheaded teens, I'm sure. They could all use a lesson in internet safety.
Don't worry, we'll give your niece a little scare.
No dobra, to pytanie, jak w takim razie ją nastraszymy? Coś tutaj trzeba będzie pokombinować.
Hey guys, it's Cindy, A K A Danceboo oh one, and this one goes out to John Boy four fifteen. Oh, Jimmy! Stay out of my room, Jimmy!
Like I'm going to your stupid room!
Uh, whatever, this is your crap music. This is what real music sounds like, loser.
<laughs> Okej, czyli widzę, że Cindy po prostu tańczy przed kamerą dla szerokiej widowni i patrzcie. Czyli tak, mogę wyłączyć światła, mogę też zmienić muzykę. Nie wiem, czy coś jeszcze? Chyba to będzie wszystko. Zobaczmy, spróbujmy zmienić muzykę najpierw.
Oh, Mom! Jimmy fucked up my music! Ah, Jimmy, I know you're doing that!
Shut up! I'm doing my crunches!
Okej, coraz bardziej się denerwuję. Spróbujmy jeszcze światło wyłączyć.
Ah, this house is so busted!
Znowu muzyka, zobaczmy.
This is the fucking worst, this stupid music! I hate this music! How am I supposed to dance to this? John Boy only likes good music, not stupid screamo bullshit! This is the fucking worst!
Okej, to tyle. Szczerze mówiąc myślałem, że jakoś bardziej będziemy musieli ją skompromitować, no ale to wystarczyło.
I think we did our job.
Thanks, man. Cindy and I are gonna have a long talk later today. In the meantime, I'll put together a package to help kids be more secure online. They'll use it if it's from DedSec. DedSec's cool, right?
I hope so.
No cóż, prawdę mówiąc, jakoś też e, mnie to nie przekonało, czy faktycznie e, by to jakoś odmieniło zachowanie Cindy, no ale skoro Sitara tak uważa, no to najwyraźniej tak też e, będzie. Więc co, załatwiliśmy tę kwestię, teraz jeszcze udajmy się tutaj. Sprytny ogrodnik przyciął bugenwille w kształt znaku pokoju, a potem umieścił nad nimi tęczę, flagę tęczowej dumy. Okej. Lecimy w takim razie, cyknąć zdjęcie, ale to będzie jakoś w środku, zobaczymy. Tutaj się muszę dostać chyba. Więc interesuje mnie tutaj chociażby ten zaułek prawdopodobnie. Dobra, zatrzymajmy się. Wejdziemy tutaj normalnie pieszo. No całkiem tutaj ładnie, trzeba przyznać. Możemy nawet przed wejściem zrobić.
A jeszcze sobie zobaczmy, jak to tutaj wygląda w środku. Proszę bardzo, pełno zieleni. Zawsze właśnie lubię też takie mini poboczne aktywności w grach, które wymagają odwiedzenia różnych ciekawych miejsc, bo jest to zawsze taka dodatkowa motywacja, żeby faktycznie sobie w takie miejsca zaglądać, a nie je omijać i nawet nie zwrócić na nie uwagi. To jest też zresztą dla twórców taka dodatkowa motywacja, żeby graczy właśnie zmotywować do tego, żeby nieco bardziej docenili tworzone przez dewelopera lokacje. I tutaj gdzieś w pobliżu jeszcze kolejne rzeczy były. Facet z pączkami na przykład. Już od razu chciałbym to sobie zrobić, pokazać wam to w tym odcinku, skoro już tutaj jesteśmy tak blisko. I proszę bardzo, mamy go faktycznie. Jesteśmy akurat o dobrej porze, więc wystarczy tylko cyknąć zdjęcie i będzie w porządku.
Come on in for a free hug.
Trochę się przybliżymy może, co?
Get a donut, get a hug. Come on, give me a hug. Wow.
Proszę bardzo. Gość się chyba odrobinkę speszył, mi się wydaje. Macie komentarze. Cóż za uroczy uśmiech. Kolejna nagroda, czyli kolejny gest dostępny. Dziewczyna od body paintu. Jeszcze trzy zdjęcia są w pobliżu, więc chciałbym sobie je tutaj zaliczyć. Aha, i tutaj je od razu mamy. No widzę, że taka ulica pełna różnego rodzaju atrakcji, które można sfotografować.
Ah, one pick won't hurt.
Proszę bardzo. Cała jest pomalowana. Wypełniono cel. I tak na marginesie, tutaj mamy te słynne nogi w pończochach, na które wam zwracałem uwagę w którymś materiale. O, to będzie tutaj. Mówiłem o tym, że kojarzę coś takiego, taki budynek właśnie z tymi kobiecymi nogami i faktycznie, po pierwsze mi to potwierdziliście w komentarzach, po drugie, jak później sobie sprawdziłem w internecie, to faktycznie miałem rację, że taki budynek również występuje w prawdziwym świecie. Więc fajnie, że twórcy też zadbali o przeniesienie tego tutaj. No i fajnie też, że o tym akurat pamiętałem, że to skojarzyłem w ogóle. Dobra, jeszcze jedna lokacja.
No, I... Sorry.
Graffiti Dańskiego.
Okay.
Proszę bardzo. No i w ten oto sposób zgarnęliśmy, jakby nie było, trochę followersów. Więc też całkiem pozytywnie.
Pokaż coś fajnego. Tylko osiem lajków. Oj, słabo Markus, słabo. Tutaj tylko pięć. No, ale to nie jest najważniejsze. Zresztą i tak mam wrażenie, że te lajki to są rozdawane w tej grze absolutnie losowo. Nie ma żadnego znaczenia, jakie to zdjęcie konkretnie zrobimy. No i dobra, oprócz tego jeszcze tutaj mamy jedną misję. Co ciekawe, już tego typu zadań nie widzę tutaj na mapie, więc nie wiem, czy to oznacza, że wszystkie już wykonałem. No jeszcze mi zostało oczywiście to, żeby malować te graffiti. Ale ciekawe, czy już wszystkie wykonałem, czy po prostu dopiero za jakiś czas pojawią się jeszcze inne misje właśnie, inne operacje poboczne. Zobaczymy, a na razie udam się tutaj i dowiem się, o co chodzi. No i dobra, jestem już na miejscu, tutaj wystarczy znowu zhakować telefon i najwyraźniej tym razem podsłuchamy jakąś rozmowę.
Every single goddamn thing has gone up. My water bill, my credit card rate, my electricity, internet, my storage unit, my...
All at once. That is so whack.
It's like they're nickel and diming me specifically. I can't cover my mortgage because of all this petty shit.
Hey, I just picked up a conversation. Some woman has every single living expense spiking at once.
What's up with that?
Tracking down the nearest C T O S box. We'll see what info they're tracking on her and her neighbors.
Let me know.
This is weird. We can't get in.
Mark it. I'll go take a look.
Like, physically go there? Dude.
No proszę, a więc to jest dość podejrzane. Jedna z mieszkanek Oakland zauważyła, że nagle wzrosły koszty wszystkich mediów i usług. D C chce wiedzieć, czy coś się za tym kryje. Ciekawe. Moim zdaniem nie jest to raczej przypadek. I jak znam życie, pewnie znowu... Aj, to w drugą stronę, kurde. Myślałem, że to tutaj trzeba będzie dojechać, ale nie. Coś mi się wydaje, że znowu za tym wszystkim stoją tutaj ci ludzie z C T O S-u. Już niejednokrotnie dowiadywaliśmy się, jak wykorzystują te wszystkie teoretyczne zabezpieczenia, które tak naprawdę mają tylko spowodować, że ludzie tracą więcej pieniędzy albo tracą swoje dane osobowe. No w tym przypadku akurat chodzi o pieniądze, więc zobaczymy, czy faktycznie znowu tutaj coś za uszami mają ci ludzie właśnie z C T O S-u. I ciekawe, ciekawe, czy to właśnie jest ostatnia misja tego typu, w sensie operacja poboczna, jaką jeszcze mamy do zrobienia, no bo teoretycznie już innej nie widać na mapie. Mam oczywiście jeszcze te graffiti do zrobienia dla Sitary, ale to już jest aktywna misja, a nie widzę w ogóle misji, która mogłaby dopiero się rozpocząć. Być może one dopiero będą jeszcze udostępniane, zobaczymy. A tymczasem tutaj jeszcze zauważyłem, że mamy jakieś punkty badań chyba do zdobycia.
Aha, tylko że to jest jakoś tutaj na górze, czekajcie. Tak. No dobra, tędy za bardzo też wejścia nie widzę, niestety. Nie, bo ja już tu byłem, pamiętam kiedyś i nie za bardzo wiedziałem sposób, żeby tu się dostać, prawdę powiedziawszy. Trzeba by było skorzystać sobie z jakiegoś podnośnika, czy czegoś podobnego, a jako że w tym momencie czegoś takiego nie mam, no to muszę sobie odpuścić. Teraz właśnie kojarzę, że jak sobie jeździłem tutaj poza nagraniem, to faktycznie już to odkryłem. Punktów badań i tak mam teraz pięć, a ja zbieram w sumie na osiem punktów badań, żeby móc sobie odblokować kolejne umiejętności, które mnie teraz interesują, właśnie za te osiem punktów. Dobra, wygląda na to, że gdzieś po tej stronie mamy coś do zhakowania. Tutaj jeszcze koleś z jakimś zasobniejszym portfelem. Prawie pięćset dolarów, proszę bardzo. I teraz zobaczmy. Zhakujemy to zdalnie na szczęście. Pamiętaj, żeby trzymać te wszystkie aktualizacje w ukryciu. Poza tym musimy dokończyć proces modernizacji i zabezpieczeń skrzynek C T O S-u.
This one has some text communication. Looks like line workers for the C T O S box.
Keep it on the down low sounds pretty suspicious.
You're onto something, Marcus. Keep going. Find another box.
O, i tam widzę też, że jest kolejne jeszcze zadanie, tak na marginesie, więc też warto by było to zrobić, co? Cztery skrzynki C T O S-u są do zdobycia. Będziemy tą misję oczywiście śledzić. Dobra, podjedziemy sobie, ale to ciekawe, bo patrzcie, nie było tego tutaj na mapie i nadal nie widać tej misji, która jest tutaj gdzieś dostępna po tej stronie. To interesujące, bo myślałem, że wszystkie powinny być na mapie widoczne, a tymczasem podejrzewam, że nie jest to nic, e, skomplikowanego tutaj akurat, ale mimo wszystko dałoby radę coś tutaj pewnie zrobić. Dobra, zobaczmy, bo tym razem na dachu coś jest. A, teraz zablokowane. Już tego zdalnie sobie tak łatwo nie odblokuję. Tutaj muszę odblokować. Kurda, sporo tych kolesi tutaj trzeba przyznać. Od tamtej strony najlepiej było przejść. To byłoby najłatwiej. Ale w sumie możemy też spróbować trochę bardziej na siłę. Bo tak, wystarczyłoby teraz wypuścić skoczka teoretycznie i jednocześnie wywołać ten masowy zakłócacz łączności. Spróbujemy. Mam nadzieję, że to się uda. Teraz szybko podjeżdżamy i odblokujemy to sobie. I będzie po sprawie. Nawet jak mnie zauważą, to nic się nie stanie.
Proszę bardzo, teraz przywołałem sobie skoczka i sprawa załatwiona. Więc wystarczy teraz dostać się na górę. Nawet nie, nie muszę tutaj osobiście podchodzić, no bo mogłem to dronem zrobić.
Uh, guys?
What up?
This ain't no regular C T O S box.
Sure it is. They all are.
It's got a killer exfil filter or something. I can't get in.
Hack its net. See if you can disable it from there.
Okej. Tak myślałem, że coś tutaj jest podejrzanego.
Okay, I'm in.
Anything interesting?
Same two guys. What are they up to?
Yeah. What do they mean by about to cave?
Track it back to the hub to find out.
Dobra, tutaj jeszcze mamy jakąś torbę z pieniędzmi. Powinno się udać dość łatwo to zabrać. Proszę bardzo, prawie dwadzieścia tysięcy, super. No i właśnie, i tu jest jeszcze jakaś drobna operacja poboczna. Więc sprawdzimy to sobie, skoro nie widać tego na mapie, to lepiej zrobić to od razu, żeby później nam to nagle nie zniknęło. Nie będziemy już wiedzieli, jak się tutaj wrócić. A tak, to będziemy mieli sprawę załatwioną. Pewnie zobaczymy, co się dzieje u kogoś w mieszkaniu, czy coś. Spencer Emilio niedawno zwolniony. Kurde, co mu jest? Otwórz wiadomość.
Maria, you told me to be strong. You stood by me. Thank you. But every night I close my eyes and I... I see Mike Nassab. I hear people screaming at me. I hear me screaming at myself.
Knock it off, fucking punk.
I'll never forgive myself.
You gonna make me shut you up, man?
Mike, I'm so sorry.
Lay off that shit, man. What the fuck is going on in there? Are you high? Turn your car off!
Goodbye, Maria. I'll never stop loving you.
What the fuck? Hey, man, you in there? Oh, shit. Hold on!
Jasny gwint, koleś chciał popełnić samobójstwo. Nie mogę tych drzwi otworzyć.
Emilio! Open the door, man. I can't...
Dobra, udało się.
Hey, man, what are you fucking doing?
Come on! Uh, uh. Come on, man.
To nieźle, uratowaliśmy tego niedoszłego samobójcę dzięki temu. O kurde. I faktycznie to takie krótkie zdarzenie poboczne można powiedzieć, ale dobrze, że to zrobiłem w takim razie. Swoją drogą ten sąsiad prawie chciał zamordować ze złości naszego niedoszłego samobójcę, tymczasem jak zobaczył, że jest w tarapatach, to ocalił mu życie tak naprawdę. Oczywiście z naszą pomocą, bo gdyby nie to, że użyliśmy tego klaksonu, to nikt by się pewnie o niczym nie dowiedział. Ale tam widzieliście pełno dymu. No najważniejsze, że się udało. Oho. Tutaj trzeba będzie pokombinować, widzę więcej. Odblokujemy dostęp, czekajcie. Prowadzi to tutaj. Okej. I to tyle, tak? Odblokowano wewnętrzną sieć. I teraz możemy się zabrać za tą skrzynkę.
And now I got an email from Central.
What are the numbers about?
Got me.
Looks like controls for various outputs from houses in that neighborhood. He's assigning a coefficient to select outputs.
Outputs for what?
Track down the hub and let's see what they're doing with them.
A to było więcej niż pewne właśnie, że tutaj coś kombinują ci ludzie z C T O S-u i proszę. Mamy tego tylko potwierdzenie i z każdą kolejną skrzynką dowiadujemy się coraz więcej detali na ten temat. Tutaj też coś możemy zhakować. Dobra, jak tu wygląda sytuacja?
Check it out.
These guys are jacking up all the bills.
They're doing it to the whole neighborhood.
It's C T O S, motherfuckers. They want to outsmart the rent controls. They're forcing people to move so they can gentrify the place.
We gotta stop that shit.
You gotta...
I know. Find the hub.
Tia. To było do przewidzenia. Tutaj jeszcze zajrzymy sobie do salonu, bo jeszcze do Total Motors nie wchodziliśmy. A jestem ciekaw, bo wcześniej byliśmy w Auto Elite i był to taki bardziej ekskluzywny salon samochodowy.
Know if you need anything.
A tutaj być może będą tańsze autka i faktycznie.
Can I help you?
Zdecydowanie tańsze, nawet te super auta nie są jakieś bardzo drogie. Więc ja bym sobie coś wreszcie kupił. Wszystko na biało, bo można później lakiery sobie ewentualnie wykupić. Ale dobra, weźmy w takim razie to super auto tutaj, Amargosa Turbo. Szczegóły możecie sobie przeczytać. Proszę bardzo. I nawet może ten sportowy również któryś. Nie no, na razie może nie.
Thank you for your patronage.
Nasz pierwszy zakup, jeśli chodzi o auto. Więc od razu bym sobie zasiadł za jego sterami. Gdzie jest, kurczę, ten garaż? Tutaj. No i proszę, piękny czerwony kolor. Jeszcze chyba takim nie jechałem, zdecydowanie. Na razie się za bardzo nie będę miał szansy rozpędzić, bo już tutaj mamy akurat, y, dalszą część tej misji, czyli ostatnia skrzynka C T O S-u, jaka nas czeka do zhakowania. Oho, też coś czuję, że będzie tutaj pewnie zamknięte, dokładnie. I tam mamy skrzyneczkę na górze. Zobaczmy. Dobra, jest zatem kolejna zagadeczka. Zobaczmy, jak to będzie. W tę stronę. Tutaj z dwóch stron musi być. Okej. Aj, mamy tylko ograniczony czas. Muszę się pospieszyć. No i odblokowano wewnętrzną sieć, super. Teraz możemy już tutaj to zhakować. Patrzcie, kolejne zmiany wprowadzają. Wszystko się zgadza.
Got it. This is the hub. This is where they monitor all the outputs. Can you see how it's set up, Josh?
Yeah. All those outputs get multiplied by a factor greater than one. That's the percentage the price goes up. I'll just undo that.
And better yet, set the factor to less than one. My lady on the phone and her neighbors get a discount.
Word.
Ha, no i proszę. Mają nauczkę w takim razie. Teraz już to wszystko anulowaliśmy. A w dodatku jeszcze ludzie będą mieli zniżkę, więc jeszcze się bardziej przysłużyliśmy tutaj tym ludziom, a trochę też utarliśmy nosa właśnie ludziom z C T O S-u. Tymczasem jeśli chodzi o tą furkę, to naprawdę jest całkiem przyjemna, trzeba przyznać.
Jedna z takich szybszych, jakie ostatnio miałem okazję prowadzić. Do tego jak jeszcze dodać sobie nitro, to możemy jeszcze bardziej oczywiście przyspieszyć. To więc fajna rzecz. No i co? I wygląda na to, że teraz na mapie już nie mam żadnych innych operacji pobocznych, poza oczywiście tym malowaniem. Muszę w końcu się tym zająć, bo jeszcze ani jednego punktu nie oznakowałem sobie. Ale to już w kolejnych odcinkach. Oprócz tego oczywiście będę chciał kontynuować wątek fabularny. Mieliśmy się tutaj spotkać z Rayem na plaży, no ale to wszystko będziemy robić w kolejnych materiałach, do których już teraz Was serdecznie zapraszam. Póki co to będzie wszystko. Jeśli Wam się odcinek podobał, to możecie zostawić kciuka w górę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!